Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, witam Was w lookbooku. Dawno lookbooku nie było. W sumie miałam w zanadrzu lookbook taki letni, ale tak naprawdę nie wiem, czy, czy jest sens go wgrywać. Na początku chciałam, ale, no, ale trochę głupio byłoby teraz dla Was wgrywać letnie, letnie właśnie stylizacje, skoro mam już niestety jesień i no, temperatura dosyć mocno spadła, więc postanowiłam, że mimo wszystko zacznę nagrywać dla Was takie już lookbooki, stylizacje bardziej jesienne i takie lookbooki co jakiś czas na pewno będą się pojawiały na moim kanale. Nie lubię jesieni, nie lubię zimy, ja w tym okresie czuję się taka jakaś, jak się ubieram, taka wiecie, ociężała, jak po prostu bałwan, tyle warstw na, na siebie trzeba włożyć. Zresztą nie mam też okazji, żeby, żeby gdzieś tam wychodzić, gdzieś tam ewentualnie jak na przykład dzisiaj jadę do lekarza, to mam okazję dla Was nagrać coś takiego. Do pracy chodzę raczej właśnie ubrana na, na taką cebulę, na tak zwaną cebulkę, czyli jakiś podkoszulek, jedna bluzka, druga bluzka, sweter, bo mamy w pracy dosyć chłodno, także no tutaj raczej stylizacji Wam nagrywać nie będę, bo jest bez sensu. No a jeśli chodzi o właśnie takie stylizacje jesienne, na jakieś takie wyjścia, to, to na pewno będzie ich mniej niż letnich, ale mimo wszystko mam nadzieję, że jakieś, tak, jakieś takie lookbooki się pojawią na moim kanale. No i co? I to wszystko chyba tak, co chciałam Wam powiedzieć na wstępie, chyba tak. Nie wiem, ile lookbook będzie miał tutaj stylizacji, ale mam nadzieję, że kilka uda mi się dla Was nagrać. No i co? Zacznijmy od pierwszej stylizacji dzisiejszej. W sumie powiem Wam szczerze, że na dworze jest ciepło, nawet można by było się odważyć iść w krótkim rękawku, bo słoneczko bardzo fajnie przygrzewa. Jest teraz akurat godzinka trzynasta, więc jest tak taka fajna akurat pora, że można wyjść na dwór i jest cieplutko. Od kilku dni jest tak słonecznie, więc bardzo fajnie, się bardzo cieszę, mimo że już październik mamy. No i co? Ja dzisiaj ubrałam się, za chwilę Wam pokażę jak, a jeśli chodzi o fryzurkę, to mam takiego koczka. Ja go spięłam w taki właśnie jeden koczek, później tak troszeczkę rozrywałam i następnie jeszcze, jeszcze gumką zawinęłam i coś takiego mi wyszło. Grzywka wypuszczona, na dole jeszcze tutaj spinam włosy, bo one mi wszystkie nie idą tak do góry, wychodziły mi po prostu za bardzo, a nie lubię dużo wsuwek mieć na głowie. Z biżuterii tutaj na uszach nie mam nic, nie mam żadnego kwiatka we włosach, dziwne, <laughs> mam do tego zegarek. To jest ta firma taka Genewa, dostępna na Allegro, u Elizy w sklepie, także bardzo fajne zegarki, bardzo Wam je polecam. Z pierścionków nie mam nic. Jeśli chodzi o makijaż, to makijaż bardzo delikatny. Ten cień z Essence na powiekach, wytuszowane rzęsy, kredka na linii wodnej, to jest My Secret, poprawiana niestety, bo się zmywa szybko. Na ustach mam błyszczyk, który był w moich ulubieńcach, ten z Bell. Tak jak Wam mówiłam, fajny jest, jeśli macie suche skórki, nic kompletnie nie widać, że coś się na ustach złego dzieje. No i co? I co miałam powiedzieć? Aha, paznokcie. Na paznokciach mam taki miętowy kolorek, przepiękny, przecudowny, zakochana jestem w kolorku, jest to dokładnie Delia. Kolor, Koral, przepraszam, ProSilk i to jest numer sto siedemdziesiąt dziewięć, przepiękna mięta w opakowaniu, wygląda cudownie, ale niestety jest dosyć takiej słabej pigmentacji i trzeba dwie warstwy. No ja nie lubię tego, u mnie od razu lakier ma minusik, jeśli muszę nakładać dwie warstwy, no ale na szczęście szybko schną i tak one wyglądają dzisiejszego dnia. No i teraz, kochani, zaprezentuję Wam się w całości.
Mam nadzieję, że będzie mnie widać, troszkę odsunę. Przepraszam za hałasy. Mam buty na obcasach i może być słabo mnie widać, ale mam nadzieję, że coś, coś widać mi głowę przynajmniej. No i dobra, kochani, od dołu mam spodnie, które pochodzą z C and A. Pokazywałam Wam w letnim haulu. Nie wiem, czy miałam je w którymkolwiek z, z outfitów, czy lookbooków, nie mam pojęcia, także one pochodzą z C and A, kosztowały czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt. Na samym dole mam buty, od razu jak jesteśmy na dole, które Wam pokazywałam w stylizacjach zimowych, jesiennych tamtego roku. Są ze sklepu chińskiego, kosztowały coś chyba dziewięćdziesiąt złotych, są bardzo fajne. A na górze mam pod spodem zwykłą koszulkę, taką podkoszulkę można powiedzieć, z, z czego? Z New Yorkera, gdzieś tam kupiłam ją na jakiejś promocji, po prostu podkoszulek taki. I na to mam do góry taki, jak widzicie, bardzo duży oversize sweter, który kupiłam w Lumpeksie i on pochodzi z firmy, zapewne źle Wam wymówię, ale jest napisane D U N N I S. Zapewne będziecie wiedziały, o co chodzi. W każdym razie wyszedł mi chyba jakieś trzy złote i tak on wygląda, on jest po prostu taki, taki wielki, ale gdzieś był tutaj chyba rozmiar, że to jest L-ka, taki, taki po prostu duży, ale, ale wydaje mi się, że fajnie wygląda, jest taki po prostu jakby oversize. Włożyłam go sobie tutaj w spodnie i tak to wszystko dzisiaj się prezentuje. E, do tego będę miała torebkę, torebka z Avonu, już Wam też ją kiedyś pokazywałam, wróciłam do niej, po prostu przypomniałam sobie, u, coś mam zachwianie równowagi. Ostatnio przypomniałam sobie o niej i ją w ostatnim czasie noszę, jest bardzo pojemna i tak to wszystko dzisiaj się prezentuje. Oczywiście na wierzch jeszcze będę miała kurtkę, ale kurtką Was tutaj zanudzać nie będę. Tak to wszystko wygląda. Właśnie tak. No i dobra, kochani, ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i oczywiście zapraszam na kolejną stylizację. Buziaki, papa. Hej kochani, dzisiaj kolejna stylizacja dla Was. I co? Dzisiaj wybieram się na imieniny do mojej szefowej, dlatego też dzisiaj taka stylizacja bardziej elegancka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Makijaż mam, jak widzicie, delikatny. Poprawiłam makijaż całkowicie, bo byłam nad zalewem, tylko z pomalowa-, pomalowanymi rzęsami, więc wszystko od nowa nakładałam przed chwilą i tylko wytuszowane rzęsy, jasna kredka, kredka oczywiście z firmy Oriflame, wykonturowana twarz bronzerem z, z, z Catrice. Na ustach mam nowość, jest to szminka od Golden Rose z tej serii Perfect Shine Lipstick. Tak ona wygląda i to jest kolorek w numerze dwieście siedem. Nie wiem, jakim cudem ona mi się, jak widzicie, wsadziła ją i chyba, nie wiem, czy po prostu jakoś sama odkręciła mi, troszeczkę mi się z, zepsuła i ona wygląda w ten sposób. Taki, taki nude z delikatnymi tonami różowymi, ale bardziej beżowymi. No i to jeśli chodzi o makijaż, wszystko. Włosy, jak widzicie, mam rozpuszczone, świeżo oczywiście umyte, delikatnie podprostowane, tak się prezentują. Na uchu mam nową nausznicę z piórkami takimi różowymi i beżowymi, biało-beżowymi, beżowo-szarymi nawet mogłabym powiedzieć. Do tego zegarek ten miętowy, brązoletka ta biała, co zawsze. Na paznokciach mam Golden Rose z tej serii Paris w numerze dwieście dwadzieścia dwa. Tak się prezentuje. Mam akurat trzy warstwy i to jest jeden dzień mojej pracy i jak na razie nic się nie dzieje z nim. No i teraz Wam się zaprezentuję w całości.
No i w całości mój, mój strój prezentuje się w ten sposób. Od góry mam również nowość, bluzkę, którą kupiłam. Boże, gdzie ja ją kupiłam? W Kropie? Albo w House'ie, sama nie wiem gdzie. W każdym razie e, tak ona wygląda, taka miętowa, jak widzicie z przodu krótsza, z tyłu dłuższa. To jest rozmiar S, z taką kieszonką, tutaj rękawki ma takie podwijane. Troszkę żałuję, że nie wzięłam e, w sumie M-ki, bo mogłaby być troszkę tutaj dłuższa i nawet szersza troszkę, no ale już trudno. E, na dole mam spodnie, które znacie, spodnie z C and A, które kupiłam za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt. E, bardzo je lubię, chociaż powiem Wam szczerze, że są troszkę niewygodne, bo one takie tak jakby, tak jakby delikatnie się zsuwały na dół i delikatnie się już troszeczkę porozciągały, ale mimo wszystko ja przytyłam i one w dalszym ciągu są na mnie opięte, ale muszę Wam przyznać, że nie są, nie są, nie są za wygodne. No i do tego mam szpilki, które też już znacie, takie beżowe, czułenka. No i tak to wszystko się prezentuje. I oczywiście torebka dzisiaj, obowiązkowo. Kopertówka, którą mam, którą mam od Nietuzinkowo. I tak to wszystko dzisiaj wygląda. Właśnie w ten sposób. No i co, kochani, możecie życzyć mi udanej imprezy. <laughs> Ja Was serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia do następnej stylizacji. Buziaki, pa pa! Cześć kochani, kolejna stylizacja dla Was. Dzisiaj stylizacja już troszeczkę takie, taka bardziej jesienna, bo jest sweter. No ostatnio też był sweter, ale bardziej z krótkim rękawkiem. Dzisiaj jest sweter z dłuższym rękawkiem, ale to za chwileczkę. Zacznijmy standardowo od makijażu. Makijaż mam delikatny. Jak widzicie, wytuszowane rzęsy, kredka na linii wodnej, żadnego cienia. W roli cienia można powiedzieć mam puder, po prostu nałożony podkład i na to zapudrowany. E, po prostu zapudrowałam ten, ten podkład, najprościej mogę to tak Wam wyjaśnić. E, jeśli chodzi o usta, na usta dzisiaj nałożyłam szminkę. Jeszcze mam niestety zajada, tutaj bardzo długo on mi się goi. Jest to szminka w kolorze pięćdziesiąt dwa in the Nude od Essence, y, którą oczywiście tutaj złamałam, jak widzicie, zawsze takie robią mi się cieniutkie tutaj końcówki i one mi się łamią <laughs> za jakiś czas. Także taki przepiękny nudziak i oczywiście do tego błyszczyk od Rimmela. E, oczywiście ja Wam wszystko pokazuję zawsze do góry nogami. Apocalypse jest to kolor sto Phenomenon. Bardzo, bardzo ładny błyszczyk, jeśli chodzi o kolor, ale jego jakość jest po prostu tragiczna. Tak to wygląda w połączeniu ze szminką, jeszcze jakoś tako, jako tako wygląda na ustach. No i to tyle, jeśli chodzi o makijaż. Wszystko bardzo delikatnie i naturalnie, mam nadzieję. Oczywiście kontur jest, bronzer od Oriflame. Jeśli chodzi o fryzurkę, fryzurka spięta, taki koczyk mi dzisiaj wyszedł, do tego wpięłam sobie kwiatka, bo jak to ja, kwiatek musi być. Każda wariatka nosi w głowie kwiatka. Do tego grzywka wypuszczona, włosy mam, wczoraj myłam, dzisiaj jak widzicie grzywka w miarę okej mi się ułożyła, troszeczkę suchego szamponu i tak to wszystko dzisiaj wygląda. Założyłam sobie dzisiaj nausznicę z krzyżykami. No i co, na paznokciach mam to samo co ostatnio, Delia w numerze sto siedemdziesiąt dziewięć. Ja ostatnio zmywam, maluję, zmywam, maluję, także, <laughs> także tak moje paznokcie dzisiaj wyglądają. No i co? I to wszystko chyba, jeśli, jeśli chodzi tutaj o makijaż, o zbliżenie. Teraz zaprezentuję Wam się w całości.
Czekajcie, chyba trochę was przesunę w tą stronę, będzie lepiej widać. No i dobra, kochani, mój strój w całości prezentuje się w ten sposób. Zacznijmy dzisiaj od góry. Na górze mam sweterek, który pochodzi ze strony Ciuszki for You. Ja już go kupiłam w tamtym roku. Nie pamiętam w sumie, ile on mnie kosztował. Nie był jakoś bardzo, bardzo tani, nie był też mega drogi. Bardzo fajny, widzicie, tutaj ma motyw takich ćwieków, bardzo modne i bardzo takie charakterystyczne dla naszej epoki. Bardzo mi się to, takie, taki motyw podoba i oczywiście mając już takie tutaj dodatki, no raczej nie odważyłabym się na żaden jakiś taki inny naszyjnik czy jakieś tutaj dodatki właśnie w tej strefie tutaj tułowia i szyi. No i co? Mam w sumie nausznicę, ale nausznica to należy do kolczyka, także to tutaj darujmy sobie. Następnie <clears throat> na dole mam spodnie, które kupiłam też na Allegro dosyć dawno temu. To są takie pumpy cygaretki tak zwane. Ja je bardzo lubię, one może nie, nie wpływają jakoś korzystnie, super korzystnie na figurę, ale ja je bardzo lubię. Ja ogólnie lubię takie szerokie spodnie, lubię też dresy, bardzo często w dresach chodzę i lubię właśnie takie, takie spodnie, które bardzo nie przylegają. Oczywiście lubię założyć też rurki, wiecie, wyglądać bardziej tak sexy, wszystko opięte, ale raczej wolę taki luźniejszy styl. No i na samym dole mam botki, które też dobrze znacie, które pojawiały się i latem, i jesienią, tamtą jesienią w moich stylizacjach. Bardzo je lubię, już je wymęczy, wymęczyłam do granic możliwości, są z każdej strony <laughs> poobcierane, z każdej strony podrapane, ale, ale mimo wszystko wyglądają jeszcze dobrze i wszystko prezentuje się w ten sposób. Właśnie tak. Torebkę mam, mam tą samą, którą ostatnio, czyli tą z Avonu. Ja jak się uczepię do jednej, jak wiecie, to nie zmieniam. I tak, kochani, wszystko wygląda razem. Czyli dzisiaj na luzaka. No i dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszej stylizacji. Oczywiście zapraszam do kolejnej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć kochani, witam Was w ostatniej stylizacji. I tak szybciutko, bo akurat wychodzę, nie mam za bardzo czasu, ale tak chciałam bardzo dla Was dzisiaj nakręcić tą stylizację. E, zacznijmy standardowo od makijażu. Makijaż taki jak w sumie od ośmiu dni. Ktoś sobie pomyśli, że nie zmywam makijażu, ale trudno, bardzo mi się podoba. E, kreseczki oczywiście przez całą powiekę, tak mi doradziłyście i tak też robię. E, oczywiście wytuszowane rzęsy. Ja już mam makijaż w sumie od, nie wiem, ośmiu czy dziewięciu godzin, także może nie wygląda najlepiej. E, na ustach mam szminkę w numerze sto trzydzieści z Maybelline i to jest Pink Possibilities. Possibilities? No wiecie, o co chodzi, nie potrafię tego jakoś wymówić poprawnie. E, w każdym razie Pink Possibilities sto trzydzieści. E, tak, tak, dla formalności. I kolor przepiękny, mam go na ustach. Wspaniale się nosi, długo się utrzymuje, wspaniale nawilża, naprawdę jest cudowna ta szminka. E, jeśli chodzi o paznokcie, na paznokciach Delia, Delia Coral Pro Silk w numerze sto siedemdziesiąt dziewięć.
Też Wam go pokazywałam w którymś filmiku, bądź będę pokazywała właśnie w którymś z hauli. Jeśli chodzi o biżuterię, to mam nausznicę, tą taką z piórkami, ona tak fajnie się komponuje razem z włosami. A do tego mam zegarek Genewa, bransoletkę, którą sobie kupiłam za pieniążki, które dostałam na urodziny, czyli tak jakby prezent urodzinowy. I już Wam się prezentuję w całości. W całości mój strój prezentuje się w ten sposób. Główny to jest skrzypce gra, oczywiście koszula w kratę, którą kupiłam w House'ie. Też to jest jakby można powiedzieć prezent urodzinowy. Oczywiście na długi rękaw, ale troszeczkę to podnoszę. Włożyłam tutaj, jak widzicie, w leginsy ją. Ona jest taka zwykła, po prostu delikatnie wcinana w talii, w krateczkę, przepiękna, bardzo ją lubię, wydaje mi się, że jest taka twarzowa. Do tego mam leginsy z, ze sklepu internetowego Emerlin. Dawno już Wam je pokazywałam, uwielbiam, uwielbiam, jeszcze raz uwielbiam. I do tego buty, które kupiłam w sklepie C C C też jako prezent urodzinowy. I to wszystko tak wygląda. Właśnie tak. No i to, kochani, by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Serdecznie dziękuję, że obejrzeliście całego, cały ten lookbook. Piszcie, która stylizacja Wam się podobała najbardziej. No i co? Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym buziaki. Pa, pa!